Witam na liczne zapytania, jak sobie radzić z komarami w krajach egzotycznych. Ja z sobą zabieram takie urządzonko, jak widzicie. Wyłączę, pokażę właśnie. Ja używam takie urządzonko, złapało to mi parę komarów, ale powiem Wam, że jeszcze lepsze jest urządzenie, które jest z diodami czerwonymi. Chodzi o to, że te z diodami czerwonymi, powiem Wam, wyłapuje dosłownie wszystko, natomiast ten akurat nie wyłapuje, zależy od kraju, nie wyłapuje wszystkich muszek, natomiast te z czerwonymi diodami wyłapują. Jeśli masz podobne właśnie odczucia i podobne doświadczenia z komarami i zabierasz tak tego typu urządzonko, to daj info. No warto razem wspólnie opanować jakiś temat. Wszystkie te psikane preparaty są nie za bardzo dobre, poza tym nie wiadomo, czy to nie jest jakaś ingerencyjna chemia. Wiadomo, jeździmy często na wypoczynek i relaks, a nie, że mamy się jakby stresować. Pozdrawiam serdecznie. Jeśli tak samo zwalczasz komary i masz jakąś metodę, to daj info, jak zwalczyć komary. No właśnie.